I love gardens.
Uwielbiam ogrody.
When I'm in a garden, all the stress of life just kind of melts away, and it is replaced with peacefulness and serenity.
Odstresowuję się, przebywając w ogrodzie. Udziela mi się panujący w nim spokój.
After an especially hard day at work, I love to come home and find a garden, any garden, mine or anyone else's garden, and I just like to linger there for a while because I feel refreshed and renewed from that experience.
Gdy wracam do domu po szczególnie stresującym dniu w pracy, lubię posiedzieć w swoim ogrodzie lub w ogrodzie sąsiadów. Już kilka chwil spędzonych w takim miejscu dodaje mi sił. Czuję się odprężona.
And it doesn't matter what season it is, whether it's spring or whether it's winter.
Pora roku nie ma znaczenia. Uwielbiam chodzić do ogrodu i wiosną, i zimą, bo tam zawsze jest pięknie i spokojnie.
I love to go to a garden because it's just always beautiful, always serene. The Bible describes a very special place, garden-like place, in which there is peace and serenity, and there is life, everlasting life.
Biblia opisuje szczególne miejsce, które jest jak ogród. Miejsce, w którym panuje spokój i życie wieczne. To miejsce nazywa się Nowa Ziemia.
This place is called the New Earth. It is a place in which God chooses specifically and provides for his own people.
Jest to miejsce, które Bóg przygotowuje dla swojego ludu.
It is a place of beauty, a place of peace, a place of everlasting love, life, and joy.
Panuje w nim piękno, pokój, wieczna miłość, życie i radość.
It is a place where God himself comes and lives with his people.
Na nowej ziemi sam Bóg mieszka ze swoim ludem.
It is a place where there is no sorrow, no mourning, no crying, no more pain.
Nie ma tam już miejsca dla smutku, płaczu, krzyku i bólu.
It is a place where things are new, the old is completely gone, and the newness lasts forever.
Bóg wszystko czyni nowym. Stare przeminęło, a nowe trwa na wieki.